Przerażam cię.
Nie!
Całkowicie myślałaś, że ty to zrobisz.
Nie, to...
No, że ty to powiesz tak. Że powiesz tak, tak, okej, jestem gotowa, tak, zróbmy to pewnie, że wywrzesz na mnie presję, tak, będziesz mnie przekonywał.
Presję. Ja wyprę presję.
Nie planowałem tego.
A, nie, okej, tak, okej.
Chcesz wody albo
To dziecko z misiem mama się gapi. Nie przesadzaj.
hiperwentylujesz. Jeśli to zbyt dużo, to może...
Nie zbyt dużo.
Jeśli to zbyt dużo, możemy odłożyć to z powrotem i zamknąć gdzieś. A później, kiedy będziesz mniej przerażona, możemy...
Nie jestem przerażona.
No dobra, w porządku, okej.
Nie jestem przerażona, jestem zaskoczona, prawda? Zawsze uważałam się za osobę okej. I że moim celem w życiu i moją rolą na tej planecie byłoby, nie że kiedykolwiek o tym myślałam, tylko teraz, bo pytasz, w sensie nie pytasz, ale wspominasz, zaczynasz rozmowę. No i zawsze miałam taki, wiesz, taki obraz siebie z brzuszkiem roztaczającej ten matczyny albo pchającej wózek i nieważne, nie miało to znaczenia, czy to będzie chłopiec, czy dziewczynka, tylko że małe i delikatne i cudowne i że tam na tym obrazku zawsze był taki ojciec, ale jakby zamazany, no wiesz, tak jakby człowiek z tłumu. No przepraszam, przepraszam, to jest tylko taki obraz, który miałam od kiedy potrafiłam myśleć i nigdy go nie kwestionowałam, a teraz to zaczyna być całkiem realne i ja się muszę
Nie powiedziałem jej o tobie i nie wiem, dlaczego nie powiedziałem, że miałem... Była dla mnie miła. Była dla mnie miła, rozmawialiśmy o muzyce i ona mnie pocałowała, a ja jej nie powstrzymałem. Wciąż nie zadzwonił?
Wszystkie loty wstrzymane.
Wygląda całkiem inaczej.
Chcę pomóc.
Nic nam nie jest.
To samo mu powiedziałam.
To standardowa operacja.
Wiem.
Tak bywa z wiekiem.
On cię odwiezie.
Dam radę.
Boję się.
Nic ci nie będzie.
Dobra. Jesteśmy przedstawicielami Zakładu Karnego w Tarnowie. Byliśmy na spektaklu Płuca, wyreżyserowanym przez panią Annę Wieczur-Bluszcz. Mnie osobiście bardzo się podobało, było naprawdę fajne. To był przez miłość, przez uczucia, przez rozterki, gdzie przez półtorej godziny naprawdę spędziliśmy miło, miło czas. Gra aktorska moim zdaniem była rewelacyjna. Naprawdę można powiedzieć, że aż znakomita.
Pani Ania, reżyserka, naprawdę fajnie to przedstawiła, gdzie można było przejść od miłości, tak jak powiedziałem, do samej śmierci. Ona chciała przedstawić nam rozterki związane z byciem rodzicem, tak? Czyli od samego początku, od planowania dziecka do narodzin, później do bycia razem z nim, opiekowania się nim i aż pod koniec swoich dni. Ja to tak króciutko, a teraz proszę.
Myślę, że w ogóle to była bardzo duża przyjemność, żeby móc w tych czasach, w których obecnie żyjemy, poczuć troszkę normalności i mimo tego, że pewnie nikt z nas na co dzień nie myśli o tym, żeby oddawać się rozrywce czy uczestniczyć w wydarzeniach kulturalnych, móc wziąć udział w tym przedsięwzięciu. Dodatkowo od siebie mogę powiedzieć, że przez ten czas 105 minut bodajże, bo tyle trwał spektakl, poczułam się trochę jak dawniej. Raz, że zostało to tak zorganizowane, że wszystkie zalecenia reżimu sanitarnego teraz w okresie COVID zostały świetnie tutaj przez Państwa spełnione. Mogłam czuć się bezpiecznie i komfortowo. Sam spektakl wspaniały. Myślę, że tak naprawdę to wszyscy z nas kiedyś przeżyli taki moment w życiu, że mieli rozterki rodzicielskie, zastanawiali się, w jakim świecie nasze dzieci będą dojrzewać. I myślę, że w obecnej sytuacji, w której żyjemy, jeszcze mocniej dociera to do nas, że tak naprawdę nasza przyszłość, przyszłość naszych dzieci jest bardzo niepewna i to nie w perspektywie lat, a tak naprawdę dni, tygodni czy miesięcy. Także świetna okazja do refleksji tak naprawdę nad życiem i do miłego spędzenia czasu właśnie w obcowania z kulturą.
W imieniu wszystkich osób, które wzięły udział w spektaklu, chcieliśmy bardzo podziękować za zaproszenie. Tak jak już moi przedmówcy wspomnieli, czujemy się wyróżnieni. Sztuka bardzo ciekawa, bardzo interesująca. Ja powiem szczerze, że oglądałam ją cały czas z bijącym sercem i jak aktorzy podnosili głosy, to moje serce cały czas biło coraz mocniej, także dziękujemy bardzo jeszcze raz i wszystkim życzymy zdrowia.
Nazywam się Filip Kowalczyk i jestem aktorem Tarnowskiego Teatru imienia Ludwika Solskiego. Właśnie chwilę temu skończyliśmy grać spektakl Płuca, który pokazaliśmy pracownikom Zakładu Karnego w Tarnowie.
W przeciwieństwie, w odróżnieniu do wielu teatrów w Polsce, pomimo tego trudnego czasu staramy się być cały czas dla Państwa i cały czas grać nasze spektakle. Jest to moment faktycznie szczególnie trudny i wiele osób może mieć wątpliwości do tego, czy pójście do teatru jest teraz najlepszym pomysłem. Pójście do teatru jest zawsze dobrym pomysłem. Teraz może się faktycznie wydawać kontrowersyjne, ale ze swojej strony staramy się przestrzegać wszystkich zasad bezpieczeństwa, tak aby w okrojonym składzie, ale jednak móc się z Państwem tutaj w naszym teatrze zobaczyć. My, aktorzy teatru, bez względu na to, czy zapełniają Państwo całą salę, czy tylko nieznaczną jej część, na pewno będziemy się starać wykonywać swoje zadanie na 100%, z pełną wiarą, przekonaniem i z całym sercem. I po prostu tutaj dalej cały czas na Państwa czekać. Bardzo Państwa serdecznie zapraszam.
Zakończyliśmy część projektu Kultura w sieci, polegającą na prezentowaniu spektakli dla wybranych grup. I tak podopieczni Domu Pomocy Społecznej imienia Świętego Alberta w Tarnowie mogli zobaczyć kompilację piosenek ze spektaklu Apetyt na czereśnie w reżyserii Ireneusza Pastuszaka. Dzieci z placówek opiekuńczo-wychowawczych mogły zobaczyć bardzo wzruszającą historię Oskara, bohatera spektaklu Oskar i Pani Róża w reżyserii Mateusza Olszewskiego. Kameralną i piękną historię pewnej pary ze spektaklu Płuca w reżyserii Anny Wieczur-Bluszcz pokazaliśmy tym, którzy na co dzień pracują w stresie i w zamknięciu. Mieliśmy wielką przyjemność i zaszczyt gościć u nas funkcjonariuszy Zakładu Karnego w Tarnowie. Bardzo dziękujemy wszystkim za to, że przybyli do nas zobaczyć te spektakle pomimo trudnego czasu, jaki teraz panuje. Regularnie gościmy w Tarnowskim Teatrze podopiecznych domów pomocy, osoby z różnymi niepełnosprawnościami w każdym wieku i zawsze staramy się zapewnić wszystkim naszym widzom maksymalny komfort i bezpieczeństwo. Doceniamy pracę wszystkich, którzy pomagają i uczestniczą w życiu osób wykluczonych. Z kolei my, wszyscy pracownicy teatru, staramy się zrobić wszystko i dokładamy wszelkich starań, żeby w tym trudnym czasie móc zapewnić Państwu odrobinę wytchnienia podczas spektaklu, odrobinę refleksji, czasem uśmiechu, a czasem wzruszenia. Bardzo serdecznie zapraszamy do naszego teatru.